Słuchajcie, mam nadzieję, że będę słyszalny. Wiatr wieje, ale mam na mikrofonie kota założonego, więc może nie będzie tak źle. Słuchajcie, to są przynęty, które macie do wygrania w konkursie. Ja postaram się, żeby tych przynęt było około 50 sztuk. Zobaczmy po kolei może tak. Słuchajcie, macie tak. Przepiękne muchy na lipienie i pstrągi wykonane przez naszego członka grupy Przemka Kwiatkowskiego. Przemek, dzięki wielkie za te hojne dary. Ja mam tego tutaj więcej, mam około 100 sztuk, do 50 sztuk będzie do wygrania na kanale. Więc słuchajcie, macie tak, lipienia, na lipienia sporo przynęt. Ja może wstanę, trochę będzie łatwiej to wam odzwierciedlić. Ja tutaj wyłożyłem je kilka, po prostu kilka sztuk wyłożyłem na tą tutaj taką drewnianą podstawkę. Słuchajcie, streamery. Zobaczcie, to są streamerki, przepiękne są. Zobaczcie, jakie piękne muchy. One są tutaj w opakowaniach. Ja się trochę cofnę zoomem. One są tu w opakowaniach. Słuchajcie, ja nie wyciągałem wszystkich, bo dzisiaj wieje, zobaczcie, i chciałbym mi to pozabierać z tego stołu. Więc wszystkie te przynęty są w tych opakowaniach. One są po 10, po 8, po 12 popakowane. Tak czy inaczej, ja nie wyciągałem wszystkich. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. One są przecudne, są tak fajnie, profesjonalnie wykonane. Przemek je wiąże sam. Także Przemek, jeszcze raz graty wielkie za to, że to wysłałeś. No i ja stwierdziłem, że zrobię konkurs. O, tutaj będziecie widzieli jeszcze lepiej. Ja tak przejadę bliżej, żebyście zobaczyli, jak ekstra wyglądają te przynęty. No i jeżeli łowicie na muchówki, pstrągi lub inne ryby, lipienie i tak dalej, i tak dalej, no to polecam wam wziąć udział w tym konkursie, bo możecie wygrać te właśnie wszystkie nagrody. Może nie wszystkie, które są tutaj, bo to jest ich 100. W konkursie będzie do wygrania 50 sztuk. Streamery. Muchy od takich malutkich po jeszcze większe, po jeszcze większe. Tutaj są jakieś takie jętki. No i co jest jeszcze ważne, będzie też do wygrania kilka kogutów. Jest tutaj tych kogutów 10 sztuk. Ja też wybiorę z tego 5 sztuk dla osoby, która wygra. Począwszy od takiego koguta na dużej głowie. Zobaczcie, jak piękne. Są niektóre na kotwicach. No profeska, profeska naprawdę. Jak ktoś na przykład łowi z dna kogutami, no to też może sobie coś takiego wygrać. 5 kogutów z tych 10 jest dla Was też do wygrania. A które to tam po prostu zdecyduję później, wezmę po prostu od najmniejszego do największego wybiorę Wam. No i tyle, słuchajcie, to wszystko co tu widzicie, może poza moim telefonem, no i Całkowitą ilością, tak? Po 50 będzie tych przynęt do wygrania. O, w ogóle tutaj sfrunęło mi jeszcze jedno ze stołu. Zobaczcie to, jakie piękne. Te muchy są tutaj właśnie. Powyciągałem kilka sztuk, żebyście zobaczyli, jak one super fajnie wyglądają. Dobra, jeszcze wam tutaj przybliżę, żebyście wiedzieli, co wygrywacie. Co macie wygrać. Więc słuchajcie, warto wziąć udział w tym konkursie, choćby dlatego, że jest sporo fajnych much do wygrania. Tak naprawdę, gdybyście mieli sobie taki zestaw kupić, to kosztowałby niemałe pieniądze, więc zapraszam Was serdecznie do wzięcia udziału w konkursie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału Go Fishing Norway. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną na kanale. Być może widzimy się na live jutro na rybach. Jeśli pogoda, zobaczę na prognozie, będzie taka, jaka jest w tej chwili, no to będę musiał zrobić live'a z domu. I zasady konkursu ogłoszę pisząc na poście, jak będą wyglądały i co musicie zrobić, żeby te wszystkie piękne ślicznotki wygrać. Trzymajcie się ciepło, na razie, hej!